Zapraszam na film z serii Remont mieszkania od dewelopera. Kilka dni temu zadzwoniła do mnie pani od dewelopera, powiedziała: proszę przyjechać po kluczyki, już mieszkanie jest gotowe. Także przyjechałem z poziomicami, ze sprzętem do sprawdzenia elektryki. No hydrauliki nie sprawdzę, bo musiał zawory zamontować, tak? Także w to się nie bawię. Co warto sprawdzać, co się sprawdza na odbiorze? Bardzo podstawowa rzecz to są tak, drzwi, to jest chyba najbardziej podstawowa rzecz. Drzwi, czy nie mają zarysowań, czy są równe, czy są dobrze obsadzone, zamontowane futryny w pionie. To samo jest z oknami. Czy nie ma pęknięć na oknach? Tutaj jest troszeczkę brudno. Ale tak, sprawdzamy, czy nie ma zarysowań, czy się dobrze zamykają, czy się dobrze otwierają. Także jak widać, tutaj nie ma żadnego problemu, nie ma pęknięć na szybach, nie ma żadnych uszkodzeń mechanicznych, no bo to jest ważne, tak? Nie sprawdzimy, czy deweloper piankę dobrze wsadził, wypiankował w koło. No nie jesteśmy tego w stanie, nie jestem tego w stanie sprawdzić na tym etapie, tak? To by musiał przychodzić, zanim było wytynkowane. Także wierzę na słowo i tak jak każdy z Was. Jeśli chodzi o podłogę. Podłoga jest równa, są delikatne odchylenia, ale to można sobie na kleju sprawdzić. Co do podłogi, to ja sprawdzałem w rogach. Popatrzcie, o tu. Tutaj pod butami mi piach teraz piszczy. Ale jest tak, że te miejsca w rogach, w każdym jednym rogu, jak oni robią posadzki, to tam jest bardzo mało tego betonu. I on potem pęka w rogach. Pęka, trzeszczy na styropianie, na tej izolacji takiej srebrnej, nie wiem jak to się nazywa, nie paroizolacja, jakaś izolacja wodna chyba, albo coś tam. Przeciwwilgoceniowa jakaś. Także rogi posprawdzałem, czy jest dobrze ulane. Drzwi, ściany. No popatrzcie, czy te ściany są dobrze zrobione? Pełno ubytków. Tu nie zaciągane, nie przyszlifowane, tu dziurka, tam dziurka. W ogóle się tym nie przejmowałem. Patrzyłem tylko, czy jest względny pion. Oczywiście można, są jakieś tam delikatne odchylenia, natomiast i tak jest bardzo równo. Te nierówności wszystkie to ja podchodzę z troszeczkę gipsu robię, zaszpachluję, pójdzie farba podkładowa, wyjdą jeszcze wszystkie nierówności, będzie można dołożyć i malować.
Także na to nie zwracałem uwagi. To mnie tak naprawdę nie obchodziło. Tutaj wiadomo, jeśli byłaby ściana 2 cm leciała, no to wtedy ok. Kąty w ścianach, czy są ważne? Dla mnie nie były ważne. To, czy tutaj jest odchylenia pół centymetra, to tak naprawdę i tak tutaj nic nie będzie stało. Będzie cegiełka, kawałek mebla. Podłoga, ściany, światło. Pełno włączników. Nie wiadomo, który działa i w ogóle czy działa. Przyniosłem sobie żarówkę. No proszę, przygotowany profesjonalny sprzęt. Przykręcam, sprawdzam, czy się świeci. Jak się świeci, to jest wszystko ok. Oczywiście trzeba pamiętać, żeby bezpieczniki najpierw włączyć, a jeśli włączycie bezpieczniki i światło nadal nie działa, to jest jeszcze taki główny nisko w skrzynce takiej przedlicznikowej, przedbezpiecznikowej, nie wiem jak to się nazywa. Główny jeszcze taki zawór, bezpiecznik. Piecyk jest niepodłączony, także tego nie jestem w stanie sprawdzić. To mi dopiero za miesiąc chyba mają przyjść podłączyć. Gniazdka. Gniazdka sprawdzam dokładnie w ten sam sposób co światło. Można przyłożyć, jak się zaświeci, to jest prąd, prawda? Można wziąć ładowarkę od telefonu, jest troszeczkę bezpieczniej niż żarówkę. Pod telefon podpinamy, jest prąd, jest. No i o to właśnie chodzi, żeby w taki sposób sobie sprawdzić. Próbówką, jak będziecie sprawdzać taką, co dioda świeci, to można się przejechać, bo prąd może dochodzić, a ten prądowy może być, a ten neutralny czy tam inny będzie źle podłączony, niepodłączony i mimo tego, że prąd tu dochodzi, to nie ma obiegu zamkniętego. No i pełno nierówności na ścianach, wszędzie jakieś popraweczki, ale się tym nie przejmuję. Jeśli chodzi o podłogi, sprawdzałem, czy są, poziomicą sprawdzałem, czy są spadki, czy duże są spadki, czy jest poziom. Nigdzie nie znalazłem idealnego poziomu. To tyle Wam powiem. Zawsze gdzieś to oczko na poziomicy było przekręcone w jedną czy w drugą stronę. No i tak. Jak macie jeszcze jakieś uwagi <clears throat> co do tego, co powinno być sprawdzone podczas wentylacja. Wentylację jeszcze sprawdzałem. Wentylację bardzo łatwo sprawdzić.
Jak ktoś pali zapalniczkę, ciąg wsteczny musi być do środka. Musi być. No. Czasem jest tak, że jest ciąg w drugą stronę. To zależy od pogody, zależy od tego, jaka jest wentylacja, czy jest mechaniczna, czy jakaś tam niemechaniczna, czy wymuszona, czy nie wiem, jak to tam jeszcze są te wentylacje. Zależy od wilgotności w pomieszczeniu. Sprawdźcie sobie, czy na przykład, jeśli to jest dla Was ważne oczywiście, czy gniazdka elektryczne są tak jak w projekcie mieszkania, który kupowaliście. Bo jak kupujecie mieszkanie, to otrzymujecie plan elektryki, plan hydrauliki, czyli w którym miejscu co powinno być. Czy jeśli siła jest tyle, nie wiem, w takim miejscu, to czy ona nie będzie tu zamontowana. Czy gniazdko, jeśli jest w projekcie na tej ścianie, czy ono jest, czy go nie ma. Tu są trzy gniazdka, raz, dwa, trzy. Na tej ścianie chyba nie planowali. Już posprawdzałem według projektu, ale to można sobie sprawdzić. Tak samo elektrykę, tak samo hydraulikę, tak samo światła. Czy są trzy w planie, czy zostawili Wam tylko dwa. Czy grzejnik jest w odpowiednim miejscu. To już sprawdzacie według projektu, tak? Na balkonie. Nie będę teraz wychodził na balkon, ale tak. Co sprawdzamy na balkonie? Czy nie ma rdzy na barierkach? Bardzo łatwo sprawdzić, to już nawet rzuca się w oko. Nie powinno być. To jest malowane proszkowo. Czasem jest tak, że rdza wychodzi, a deweloper przyjdzie i tylko pędzelkiem pyk, machnie i on już jest zadowolony, bo jest rdza przykryta. Rdza przykryta w ten sposób to chyba jest tylko na, nie wiem, na 2 miesiące. Płytki, czy jest silikon w narożach, tu od tej wewnętrznej strony, bo wiadomo, tam pracuje wszystko. I czy płytki nie dudnią, bo jak dudnią, to znaczy, że są słabo klejem wypełnione. Ja wiem, że jak ja będę kleił płytki, to ja będę, wiem, co tam robię, tak? Natomiast tutaj kupuję tak naprawdę gotowy balkon i nie wiem, czy tam jest na placki przyklejone, czy jest dobrze wypełnione klejem, czy ta fuga jest dobrze wyprowadzona. No. <clears throat> Niektórych rzeczy nie jesteśmy w stanie sprawdzić, ale to na to jest tam rękojmi 3 czy 5 lat. Także niektóre rzeczy, które wyjdą w trakcie, to można zgłosić później do dewelopera i on ma obowiązek to poprawić. Dobra, jeśli macie jakieś uwagi co do tego, co jeszcze można sprawdzić, piszcie w komentarzach. W jaki sposób, co wy sprawdzaliście, w jaki sposób sprawdzaliście ewentualnie, czy wynajęliście fachowca, który wam przyjdzie i to wszystko posprawdza, oczywiście wiesz, no za dodatkową opłatą, tak? I to są dodatkowe koszta, to są takie koszta, które ja chciałem uniknąć, bo ja chcę zrobić to mieszkanie Się dowiecie niedługo, jaki jest mój plan budżetowy. Nie będzie to na pewno mieszkanie z blatami po 5000 granitowymi, tylko mówię, tu idzie, na razie idzie budżetowo, zwłaszcza że to jest mieszkanie kupione jako inwestycja. Przynajmniej na ten czas. Tak to wygląda. Małe, fajne, zgrabne mieszkanko. Trochę nieustawne przez tą kuchnię, ale mówię, do zobaczenia.